Funkcja wyszukaj pionowo nie pozwala wyszukiwać danych w lewą stronę. A dokładniej, gdybym chciał przypisać wartości transakcji do tych nazw, które znajdują się w kolumnie G, nie będę mógł tego zrobić, ponieważ kolumna, w której znajdują się te nazwy, znajduje się na prawo od kolumny, z której będę chciał pobierać wartości. Najpopularniejszy sposób, aby obejść to ograniczenie funkcji wyszukaj pionowo, to skorzystanie z dwóch innych funkcji o nazwach indeks i podaj pozycję. Do dzieła. Użyję funkcji indeks na samym początku. Ta funkcja może mieć dwojaką postać, albo tablicową, albo odwołaniową. Ja użyję tej pierwszej, czyli tablicowej. Tablica, z której będę chciał wybierać wartości, to będą moje wartości, czyli dane z kolumny C, ponieważ te różne wartości chciałbym pobierać w zależności od tego, jaką nazwę wpisałem tutaj w kolumnę G. Blokuję ten zakres, naciskam średnik i funkcji indeks trzeba powiedzieć, z którego wiersza w zaznaczonej tablicy, czyli w tej tutaj, ma zostać pobrana wartość. Aby znaleźć ten numer wiersza, skorzystamy z funkcji podaj pozycję, która to funkcja odnajdzie mi pozycję danej nazwy wśród tych wszystkich nazw tutaj i po odnalezieniu powie mi, że na przykład ta nazwa jest na pozycji powiedzmy siódmej, więc funkcja indeks będzie wiedziała, że ma wybrać dane z siódmego wiersza w zaznaczonej tablicy. Do roboty. Piszę funkcję podaj pozycję, ona ma trzy argumenty. Szukaną wartością to będzie nazwa, którą mam wpisaną w komórkę G3. Naciskam średnik. Kolejny argument to przeszukiwana tablica, czyli obszar, w którym funkcja podaj pozycję będzie szukała tej szukanej wartości, czyli w moim przypadku tej pozycji K1W. Zaznaczyłem więc wszystkie nazwy z kolumny E i ten zakres również trzeba zablokować, żeby móc tę formułę za chwilę skopiować w dół. Naciskam średnik i jeszcze typ porównania. Przy funkcji podaj pozycję mamy do wyboru trzy różne typy porównania. Najczęściej używane jest porównanie dokładne, czyli argument 0 wybieram. To dopasowanie dokładne będzie mówiło funkcji podaj pozycję, że jeżeli nazwa dana nie znajduje się w zakresie, w którym tej nazwy wyszukuję, to funkcja podaj pozycję wyświetli mi błąd, a nie będzie przypisywała numeru pozycji z innej wartości. Także najczęściej robimy dopasowanie dokładne, używając argumentu 0. Więc ta funkcja podaj pozycję, jeżeli ją teraz podświetlę, nacisnę F9, to mogę zobaczyć, że wyświetla mi wartość 7, co oznacza, że K1W jest w siódmym wierszu w tym obszarze, który zaznaczyłem tutaj. Więc funkcja indeks będzie wiedziała, że ma w ten obszar spojrzeć w wiersz numer 7. Kliknę Ctrl Z, aby to cofnąć.
Jeszcze w funkcji indeks można podać numer kolumny, ale jeżeli w zaznaczonym obszarze jest tylko jedna kolumna, to możemy to zignorować i Excel wówczas przyjmie, że chodzi nam o kolumnę pierwszą. Więc domykam nawias, zatwierdzam Enterem. Teraz będę mógł skopiować tę formułę w dół.